Wczoraj premier Mateusz Morawiecki przedstawił na konferencji prasowej nowy socjalny projekt Prawa i Sprawiedliwości. Matczyna emerytura Mama4 przysługiwać ma kobietom, które poświęciły karierę na rzecz wychowywania dzieci i urodziły ich przynajmniej czwórkę. Marszałek Marek Kuchciński zwołał z tego powodu dodatkowe posiedzenie Sejmu. Co planuje PiS? Przyszłe posiedzenie Sejmu RP miało odbyć się dopiero pod koniec lutego. Z powodu pojawienia się istotnych projektów ustaw Marek Kuchciński zapowiedział, że posłowie zasiądą w sali posiedzeń już w środę 30 stycznia. Jednym z przedmiotów debaty i głosowania będzie matczyna emerytura. Projekt wprowadzenia świadczeń dla mam i babć został upubliczniony wczoraj na konferencji prezesa Rady Ministrów i minister Elżbiety Rafalskiej, co wskazuje na to, że sprawą wypłacania świadczenia zajmował się będzie resort rodziny, pracy i polityki społecznej. O potrzebie szybszego zjawienia się posłów i posłanek przy ulicy Wiejskiej marszałek poinformował opinię publiczną za pośrednictwem Twittera. W porządku obrad znajdą się m.in. projekty ustaw dotyczących jawności wynagrodzeń w Narodowym Banku Polskim i ograniczeń w prowadzeniu działalności gospodarczej przez osoby pełniące funkcje publiczne oraz świadczenie Mama4, czytamy w poście Marka Kuchcińskiego. Emerytura dla mam nową polityką rządu zgodnie z założeniami Mama4 emerytura minimalna w wysokości 1000 STU złotych przysługiwać będzie wszystkim mamom i babciom, które przez to, że wychowały co najmniej czwórkę dzieci, nie mogły pozwolić sobie na uzbieranie zbyt wielu pieniędzy w funduszu emerytalnym lub ich emerytura wynosi mniej od emerytury minimalnej. Prawo zakłada, że wniosek o pieniądze przysługiwał będzie wszystkim spełniającym powyższe warunki mamom i babciom, które ukończyły 60 rok życia. W niektórych przypadkach będzie przysługiwała także mężczyznom, którzy ukończyli 65 rok życia. Chcemy, by nasze regulacje dodały skrzydeł mamom i babciom na emeryturze.
Zawsze mogliśmy na nie liczyć i chcemy, by one mogły liczyć na państwo polskie. Ta wdzięczność i szacunek dla mam to szczególne zobowiązanie całego społeczeństwa. Nasze programy prorodzinne i społeczne świadczą o tym, że przyszłością jest rodzina. Nasz projekt Mama 4 jest wyrazem naszej ogromnej wdzięczności. Nasze dzieci są przyszłością naszego kraju. Pokazujemy, że jesteśmy solidarni z naszymi mamami i babciami, mówił Mateusz Morawiecki na wczorajszej konferencji. 30 stycznia nie tylko emerytury. Oprócz programu Mama 4, posłowie i posłanki zagłosują nad istotnymi ustawami dotyczącymi jawności finansów pracowników NBP i ograniczeń dotyczących prowadzenia działalności gospodarczej przez pracowników instytucji państwowych. Chcielibyśmy zakomunikować, że składamy dzisiaj w Sejmie projekt ustawy zmieniający ustawę o NBP. To ustawa, która rozstrzygnie wątpliwości, zastrzeżenia czy zarzuty kierowane pod adresem Banku Dat. Jawności oświadczeń majątkowych, a także wysokości wynagrodzeń przekazał w rozmowie z mediami wicemarszałek Sejmu RP Ryszard Terlecki.